Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Gimper Simulator trzy. Postanowiłem sobie tutaj tak powrócić do tej gry. No, tak po prostu mam ochotę sobie w to zagrać. Yy, więc wbijemy sobie dzisiaj milion subskrypcji, mam nadzieję. Mm. Nie grałem w to od dłuższego czasu. Mamy już tu dosłownie wszystko odblokowane. Ile mamy teraz subów w ogóle? Teraz mamy sto dwanaście tysięcy subów. <clears throat> Tak więc y, może w Shakes and Fidget y, też coś zrobię. Co tu można? Karczma, postać. O, grzybiarz. To jest spoko. Mogę kupić? Ile mogę? Dajcie mi to. Dobra, grzybków mi już starczy na do końca gry. Kupujemy grzybki. Co tu można robić? Gildia. Poziom twierdzy. dziesięć. A! Nie ma problemu. Ja grzybki mam, spokojnie. Dużo grzybków. Jestem biały i młody. Członkowie. Lambert, ty chuju. Dobra. Jeszcze pięć poziomów. Okej, mamy. Dalej, co można dalej zrobić? Zbrojownia. Nowy towar. A, i mogę sobie to kupić. Uuu. Gabinet magii. Stajnia. A tu co można? Mogę tu coś? A mogę coś wynająć. Ty wyglądasz spoko. Jesteś drogi chyba. Tak, to ciebie wynajmę. Już wynajmuję? Mam nadzieję. Lochy. Co w lochach jest? Walcz. O fuck. Um, chyba nie. Chyba jednak nie. Dobra, kupujemy. Jak to kupić? Mogę? Srebro mi się skończyło. Lipa. Nie mogę sobie srebra za grzybki kupić? No nie, dlaczego nie można? No to trudno, to idziemy robić questy w karczmie. Okej. Na Instagrama jakieś zdjęcie. O Jezu, ja nie mam ubrań. <gasps> Jestem nagi. O nie. To pójdziemy sobie kupić ubranka. Ale najpierw jeszcze nagramy film. Oj, nie internet. Tylko O B S.
Niech będzie taki film. Let's play z... Hmm, nie wiem z czego. Tyle tu gier z Turmoila. Go.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w grze Turmoil.
O, dobra, szybko. Cześć, witam was bardzo serdecznie w grze Turmoil. Okej, wszystko dajemy. I sobie pójdziemy teraz do sklepu coś kupić. Jakieś fajne ubranka. Czemu mi się lodówka otworzyła? Nie chcę lodówki. Którą mamy godzinę dziesiątą. Dobra, nie, idziemy pozmieniać tu wszystko, bo tu wszystko tak okropnie wygląda. To co ja tu zrobiłem z tymi kolorami, to nie. Trzeba naprawić kolory. E, nie tu. Najpierw do Gucci. I będziemy... Możemy być w sumie tym. Nie, nie możemy. Nie, możemy jednak, dobra. Będziemy Iron Manem. Ale jakim? W jakimś fajnym kolorze. Niech będzie standardowo czerwony. Wszystko, wszystko. To też. Halo, dobra. I to. Jeszcze rękawiczki, jak ja mogłem ominąć. Okej. Mm. Dobra, i wychodzimy. U fryzjera nie, w Kastodramie. Możemy sobie coś kupić. No, kupujemy sobie sufit jakiś. Sufit polecimy standardowo biały. Podłogi będą takie... Taki jakby brązowy, ale taki... Taki. Halo, co jest? Dobra, spoko. A ściany, nie wiem jakie ściany dać. Może takie szare. Niczym szare bloki kamerzysty. Ty, gdzie tu jest szary kolor? O, dobra, tu jest szary kolor, spoko. Okej. I teraz, e, stop. Co ja wychodzę? Nie, wracaj. Jeszcze tyle rzeczy tu jest. Kuchnia jakaś ładna. Kuchnię czerwoną se walniemy. Tako od buta. Kuchnia czerwona, łóżko. Łóżka nie chcę tego, to jest brzydkie takie. Chociaż to... Niech będzie to futurystyczne, ale w jakim kolorze by sobie wziąć łóżko? Jezu, muszę najpierw zmienić, dobra. Hmm, czy czerwone łóżko pasuje? Nie wiem, nie wiem. <clears throat> Dobra, niech będzie czerwone. Biurko. Kolor biurka nie jest najgorszy. Chociaż jeszcze se zmienię i se wezmę to biurko takie... Takie niebieskie, takie o, tak o, takie szarawo-niebieskie, o. Niech będzie takie. No, niech będzie takie niebieskie i fotel. Fotel sobie zrobimy chyba typowo czerwony. Szybki. No, dobra, to mamy wszystko, ale jeszcze nie wszystko. Jeszcze możemy do komputerowego pójść i w komputerowym będziemy mieć inne kolorki. Dobra, komputer na pewno nie taki. Komputer też czerwony. Klawiatura laserowa, nie wiem po co, ale zróbmy niebieską. Wszystko możemy w sumie dać niebieskie inne. Myszkę też niebieską. I podkładkę niebieską. I mikrofon nie ma koloru. No nic innego już nie ma koloru. Dobra, niech będzie tak. I to chyba wszystko. Dobra, zobaczmy sobie nasz domek teraz. O, jeszcze hajs za hot dogi. osiemnaście ziko. No i jakoś to już wygląda. To już nie jest takie złe. Jeszcze dwieście trzydzieści minut. Więc sobie poczekamy. Okej, nagrywamy nowy film. sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń, super. Nie wiem, czy nie mam tego. Tańce z gwiazdami. Mam tu coś do zapłaty? O, trzysta złotych z YouTube'a. Ale nagrajmy sobie nowy film z Life is Strange. To się łatwo gra.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym serii z Life is.
O Jezu. Co ja mówiłem? Dobra, nieważne. Wszystko dajemy. Bez tytułu, bo mi się nie chce wymyślać. Teraz będziemy mieć jakoś osiemnastą, za chwilę to można na koncert iść. Tylko pieska najpierw nakarmić, żeby nie zdechł. Dobra, chodźmy. Dać koncert, bo nie było dawno. Koncert lekko nie będzie, Jezu, ile tu rzeczy do robienia jest znowu. Ile tu jest rzeczy. Idziemy, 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 idziemy. Ja. Za darmo. Charytatywnie. Gdy życie zaboli, to dojrzewanie od Monopolii do Monopolii. Jak budowa T pięćdziesiąt pięć, bo jestem inżynierem, trzymam zaciśniętą pięść i bęk. Mogę skurwysynów nokautować, rozpierdalam czołgi lekko ja i moja załoga.
T pięćdziesiąt pięć, bo jestem inżynierem, trzymam zaciśniętą pięść. pięćdziesiąt tysięcy fanów. Jakby się tak na tym odcinku udało wbić milion fanów, no to by było spoko. Naszego pieska możemy trenować, więc w sumie tu podejdę. Jak to się spacją z kakao. Dobra. O, dawaj. Dobra. Dobry piesek, ładnie skacze. Ty, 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 ty. Kurde. Przegrałem. To lipa. Możemy jeszcze na stadion iść. Ale nie wiem, czy chcę. <clears throat> Lekko nie będzie, nagrajmy. Jakiego gościa będziemy mieć? Stew. No, nawet nie najgorszy jesteś. Opłaca się z tobą nagrywać. Dobra, jakieś pytanka, szybko. Ostatnia część. Proszę, żeby nie te go karty. Nienawidzę ich. Eee, nie, nie ma opcji. Ja się na go-karty nie zgadzam. Taki fajny bug, jak weźmiemy sobie tutaj naszą y, postać, tam nasze statystyki, to od nowa mamy losowanie. Przydatne. O, to jest wiedza o grach, niech będzie, chociaż nic tu nie umiem. W jakim kraju... <laughs> Dobra, nie wiem, nie wiem nic. Przegrałem, trudno. Wstyd. sto siedem tysięcy za odcinek, super. To nieźle. To nieźle. Mogę kolejny? Mogę kolejny chyba. Z kim? Z Mamiko. No, ty w ogóle popularności nie masz. Dobra, nagrajmy i tak. Odcinek z Mamiko. Dobra, i ostatnia część. Koszykówka, koszykówka jest fajna i łatwa. No. No i świetnie. To lubię. Ładną mam postać na lewo. Podoba mi się ten wygląd. Zdobądź więcej punktów niż Stew. Spoko, wygrałem. Szkoda tylko, że Mamiko była w odcinku, ale to tam szczegóły. O, mniej pieniędzy jest. sześćset siedemdziesiąt tysięcy subów tutaj. Czy w ogóle mogę w tym tygodniu wziąć udział w Tańcu z Gwiazdami? Jeszcze zanim poniedziałek będzie, bo nie wiem. Pies, mam nadzieję, że mi nie zdechnie przez ten czas. Jak mnie w domu nie ma. Co się tak odbijam? Nie mogę. Dobra. A, firmy nie będę swojej sprawdzał. I tak się tam tylko pierdzielają.
Okej, wszystko zjedzone. Żeby sobie odnowić wszystko. Coś bym mógł opowiedzieć w sumie, tylko nie wiem co. Podobno mają być te strajki u nas w mieście, we wszystkich szkołach, więc mam nadzieję, że będą te strajki nauczycieli, bo bym sobie chętnie nie przyszedł do szkoły, żebym mógł nagrywać więcej filmów specjalnie dla was. O, i sobie też myślę nad wyborem szkoły, bo będę teraz szedł do technikum, raczej liceum nie chcę. Mam do wyboru dwie szkoły, albo iść na profil e-sportowy, albo pójść sobie na mechatronika.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszej Live.
I teraz mam dylemat, nie wiem co jest, co, co jest lepsze, co bardziej chcę. Z jednej strony, no C S A to ja kocham, nie? I C S tam ma być, yy, no i fajnie by było tak, tak sobie za trzy lata wyjść, kurczę, na, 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 no w Spodku w Katowicach na scenę, usiąść sobie przed kompem, wygrać, najlepiej jeszcze puchar podnieść. Czemu ja wychodzę? Nie mam co robić tutaj. Ty mi rób obiad. Mm, trzysta cztery minuty. No ale właśnie ten mechatronik to też jest, wydaje się, spoko. I też niekoniecznie w tym e-sporcie mi wyjdzie. Niestety. Mało tych subów wpada. Prawie nic. Mm. To nagrajmy sobie kolejny film. Okej, z Life is Strange? Albo z tego. Chociaż nie. Z Life is Strange.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z Life is Strange.
Dobra. Okej. Okay. Life is Strange. Wszystko dajemy. I se śpimy i idziemy dać koncert znowu. I za chwilę będzie w ogóle poniedziałeczek, więc po koncercie można iść sobie do... Mm, do naszego ukochanego studia Polsatu. Bo jeszcze jeden film zdążę nagrać, więc spoko. Y, jeszcze jeden film, żeby jakieś suby wpadły. No i właśnie tak fajnie by było sobie tam pograć w C S a tak profesjonalnie.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, bardzo, bardzo odcinku naszej serii z Life is Strange.
Mm, ale fajnie by też było sobie stworzyć jakiegoś robota, nie? Łazik na Marsa. To by było spoko też. Ale nie można chodzić do dwóch szkół na raz. Zresztą w ogóle nie chciałbym chodzić do żadnej szkoły. Ale szkoła to jest też coś takiego, że tam będę miał sprzęt profesjonalny od M S I. Będę miał coś od Microsoftu jeszcze, więc dużo rzeczy tam się dostaje. Czym ja sałatkę owocową jem? Fuj.
No i będę miał możliwości jakieś, że też szkoła będzie co? Mm, będzie za mnie organizowała jakby wszystko, że teraz to co ja mam zrobić, jak chcę sobie mm, do jakiegoś turnieju się dostać? No nie za dużo. Team też ciężko znaleźć, a tak to szkoła będzie wszystko ogarniać. I szkoła to zrobi lepiej. Zabolała mocno ta liryczna chłosta. Nabijam na pal nadal. Teraz tak, chyba argumentów brak, to pojadę po emocjach. Co mi tam? Dram tam mam sam w ilościach dużych. sześćdziesiąt tysięcy fanów, podoba mi się to. Jo. No dwudziesta pierwsza dopiero. To jeszcze sobie poczekamy. Poczekamy sobie na taniec z gwiazdami. Mogę w sumie w tym czasie nagrać, lekko nie będzie. Może ktoś fajny się trafi. Ktoś popularny. Yy. Co to jest? zero procent popularności. Zmień gościa. Won mi z tym. No i za dwadzieścia cztery godziny dopiero. No to jednak nie. No to sobie od razu pójdziemy na górę. No tam dwie godzinki sobie poczekamy. Zobaczymy firmę naszą. Co tam w naszej firmie? Co u ciebie, mordo? No ładne tutaj pieniążki mi zarobiłeś. No ty już jakieś sześćdziesiąt złotych. sześćdziesiąt pięć groszy. No kurde no. Nie po to wam płaciłem, żebyście mi pieniędzy nie dawali. Come on, jeszcze godzina i bierzemy udział w Tańcu z Gwiazdami w kolejnej edycji. Come on. Pół godziny. dwadzieścia, nie, dziesięć minut w sumie, co ja mówię. Dobra, jest. Zmieniła się pora roku. Yy, kurde, zapomniałem. Uuu, trzysta pięćdziesiąt punktów, czy trzy tysiące pięćset złotych, siedemnaście tysięcy pięćset subów. Kurde, zapomniałem, że to trzeba tak klikać. Więc za dużo za to nie dostałem. Chodźmy sobie do McDonalda po coś. To, to i to. I więcej tego. Dobra. Co teraz? Lekko nie będzie jeszcze jedno, może mi pies nie zdechnie w tym czasie. Miejmy nadzieję, a jeszcze nie mogę, no tak. Szukają mi gościa. Całą dobę, to sobie nagramy film. Pieska nakarmić, rachunki. Zobaczmy rachunki, jakie są. siedemdziesiąt dwa tysiące, spoko. Ile tam jest subów?
sto trzydzieści pięć tysięcy tylko, mało. Zanim ja to wbiję, wszystko mam najlepsze. Hmm. Shakes and Fidget w ogóle. Mogę sobie wziąć kolejnego questa. Spoko. I co jeszcze chciałem? Instagrama jeszcze mogę. Zobaczymy, jak się spodoba. Tutaj z pieskiem. Ile? O kurde, osiemdziesiąt jeden milionów polubień. To mi się podoba. Mm, i co? YouTube'a sprawdzałem, wszystko sprawdzałem. E, rachunki, no tak. Rachunki miałem zapłacić piętnaście tysięcy. Co to jest? A tysiąc pięćset z YouTube'a mam już. Patrzcie na ten fame. Fame dojebany. Dobra, szybko cykamy fotki motylkom.
Halo, halo, dzień bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Life is Strange.
O kurde. To nie było dobre. Oj, to nie było dobre. Jak tam? Content. siedemset dwadzieścia razem trzy i pół tysiąca. Spoko. Yy, I ile to teraz zajmie? trzysta czterdzieści minut. To sobie można w tym czasie pospać. Piesek mi, żeby nie zdechł tylko. Dobra. Ja sobie coś zjem. Ja sobie coś zjem. I gramy. Znaczy gramy, nagrywamy. Kolejny film. Mało tych subów, nie podoba mi się to. Wolno to leci. A jakby tak sobie kupić suby? Gimper kupił i mu kan- kanał zablokowali, ale... Nie no, nie będę ryzykował. Mam za dużo do stracenia.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z Life is Strange.
Dobra. O fuck, dobra. Life is Strange. Dodajemy wszystko. Wszystko. I to jest takie dokładnie wszystko dodajemy. Spoko, sto minut mamy. To jeszcze jeden chyba, nie? Zanim wyjdziemy na koncert. I daleko nie będzie. siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń. Mm, okej. Ja sobie chyba zrobię taki lepszy film. Zobaczę, czy to wpłynie jakoś na wyświetlenia. Mm, dobra. Dobra, niech będzie. Chociaż to wpływa chyba tylko na zarobki. Ale niech będzie taki film. On się będzie trochę dłużej renderował.
Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z Life is Strange.
O, też ładnie mi to wyszło. Life is Strange. Dobra, dajemy wszystko. Nazwijmy to K W E. Moje ulubione. Q W E. Ile? siedemset czterdzieści minut. Czemu ja jeszcze śpię? Jak ja już mogę wychodzić? Yo. Więc wychodzimy na koncert. Ty mi jeszcze obiad ugotuj. E, nie śpi. Idziemy, idziemy.
Szybko, szybko. Dobra, idziemy do baru. Czy do klubu. Za darmo. Znajcie łaskę pana. I lecimy do miliona. Jebać bastion! Wchodzę niczym kutas świat... Le. Zasnął. Jebać bastion. Są jak gimper. Jebać bastion. Niszczę setkę jednym intem. Jebać bastion. Jebać bastion. Ile dostaniemy? osiemdziesiąt tysięcy fanów. Tak? Tak. Obecnych było już... Już był milion <laughs> obecnych osób na koncercie. Co to są za liczby chore w ogóle? To jest chore. Mówię wam. Pieska sobie potrenujmy w sumie. Przy okazji. Hop. Dobra, szybko spacja. Tutaj. O fuck. Jest, łatwo. Już, dobra. Spam, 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 spam. Dobra. Lecimy po rekord. sto dwa metry będą. sto dwa metry, mówię. O, dolecę. Dobra. Dobra, jest nowy rekord. Jest pięćdziesiąt metrów. A fuck, nie dolecę. Doleciałem. Lecimy, lecimy. Niczym, yy, nie wiem. O fuck, sześćdziesiąt pięć metrów. Dobra. Nie najgorzej. Yo. Okej. Okej, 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 okej. I doletko nie będzie. Jaki gość tym razem? Proszę, żeby ktoś spoko. Xayoo. Ale on ma... Czemu on ma tylko trzydzieści tysięcy fanów? Xayoo powinien być taki... No, że on to by miał więcej niż inni, byłby lepszy. Bo Xayoo jest lepszy. Ciekawe, kiedy streama zrobi. Obejrzałbym szoty. Koszykówka, spoko. To lubię. Niż Mamiko zdobądź więcej, spoko. Fajnie, że mi pokazuje postać z poprzedniego odcinka. Coś tu chyba nie działa, nie? sto siedem tysięcy też. O, jeszcze nie zniszczony ten licznik wyświetleń tutaj. Jeszcze jedno lekko nie będzie, nagrajmy. Z kim? Z Borysem Szycem. Z... Jezu, ceni się typek. No ale dobra, stać mnie. I tak się zwróci. Mam nadzieję. <clears throat> Dobra.
Koszykówka, proszę, proszę. No i świetnie. Więcej niż Xayoo oczywiście. O fuck. Co? Spróbowałem? Dobra, wygrałem dowolny przycisk, aby wrócić. sto siedem tysięcy znowu. Więcej się chyba nie da. Lecimy do miliona na lekko nie będzie. Chociaż tyle. Jeszcze pies Klocuch. No on też dość popularny. Też się ceni. A podobno Gimper nie płaci gościom. A tutaj znamy całą prawdę. Znowu koszykówka. Proszę. O, come on. Nie, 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 nie. Nie ma opcji. dwieście procent gry. Postępu. Łatwo. Dobra, dalej. No. Dobra, pojedynek w Fortnite może być. Lecimy po typa. Chodź tu. Łatwo. No jeszcze jeden odcinek i mamy milion. Milion subów będzie. Z kim? Z Gimperem. On to jest popularny. dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy fanów. Nie no, trzydzieści procent popularności to niezbyt dużo. Ale dobra. Nagrajmy z samym sobą. Okej. Okej, okej, okej. No. Koszykówka, koszykóweczka. Gua... Nie, nie, nie. O, tak. Tak, o tym mówię. Więcej niż klocuch. Fajnie, fajnie. No, come on. I mamy już milion. Jest milion osiemdziesiąt trzy tysiące sto trzydzieści cztery subskrypcje na kanale Lekko nie będzie. Dobra. Ile mamy hajsu? siedemset tysięcy. To nieźle. Wróćmy do domu, bo piesek chyba już chce jeść. Chcesz jeść, mordo? Jeszcze nie w sumie. Trzymasz się jakoś. Zrób mi obiad. Bulgariusa jakiegoś. Nagrajmy sobie film. siedemdziesiąt pięć tysięcy wyświetleń. Dobra, film. Zobaczmy, jakie są trendy w ogóle. Dawno nie sprawdzałem. To może jakiś taki na czasie. Gameplay z gier akcji. Dobra. Zobaczmy sobie, zobaczmy sobie jeszcze gry akcji, jakie są. Na gry offline. Jakieś gry akcji popularne. Są tu na końcu jakieś? Mm. Kurde, nie ma tu napisane, jaka gra jest grą akcji.
The Escapists jest dość popularne, ale nie wiem, czy to gra akcji. O, G T A już nawet nie jest. A C S jest? Uuu, C S to... To w ogóle nie jest. Czekaj, G T A? Nie jest? No nie jest. Dobra, to co tu nagrać? Nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczmy, jakie mamy gry, gry akcji. Gameplay z gier akcji. No, wyłącz mi to, come on. Halo? Co jest? Dobra. Takiej jakości film. Takiej długości z gry akcji. I gameplay. E, więc to zrobimy sobie z... Czy to jest gra akcji? Nie. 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 O! Co? Life is Strange jest grą akcji? Spoko.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie.
Dobra, to świetnie to pasuje, bo ma dość dużą popularność.
Is Strange.
Więc to może się oglądać, jeśli w ogóle film wrzucę, zanim się zmienią trendy na YouTube. A oby tak było. I w ogóle nie było różnicy w wyświetleniach za bardzo. Dobra, odpocząć muszę. Mm, za długo się to renderuje. Mogło się już zmienić, niestety. Zmieniło się? Speedruny z gier R P G, no. siedemdziesiąt pięć tysięcy niecałe tylko. I sto czterdzieści tysięcy subów. Mm. Pieska nakarmmy. Nakarmmy siebie. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnych i cześć.